Witam! Po trzech miesiącach nieaktywności na YouTube postanowiłem nagrać kolejny poradnik. Tym razem będzie on mówił o podłączaniu kontrolera od PlayStation trzy do komputera P C. Najpierw pierwsze co musimy zrobić, to pobrać ten program MotioninJoy z tej strony, którą podam oczywiście w opisie filmu. Tutaj mo-, mamy, możemy pobrać różne wersje. Ja pobieram tą, to jest wersja testowa, tutaj mamy wersję stabilną, ale ja preferuję najnowszą. E, ucieszę Was, ponieważ nie trzeba tego instalować, a jedynie wypakować i otworzyć. No to tam sobie już wypakujecie, jeden pliczek to jest tylko. I wygląda to tak. E, pierwsze co musimy zrobić, to wejść w Driver Manager. W tym momencie podłączamy kontroler i czekamy chwilkę, aż komputer to wykryje. Zaznaczamy. Install all. Trzeba wyrazić zgodę na instalowanie sterownika. No i oczywiście chwilę poczekać, bo każda instalacja musi trwać chociaż chwilkę, prawda? No i zrobione. Można też połączyć, yy, pada przez Bluetootha, ale niestety nie kupiłem sobie jeszcze, mm, adaptera Bluetooth. Jeżeli, jeżeli kupię, to nagram też filmik. Mm, yy, więc przejdźmy już do najważniejszej rzeczy. Tutaj mamy do wyboru różne tryby. Możemy wybra-, wybrać jako pada do PlayStation jeden, nie będą działały gałki analogowe. Do PlayStation dwa. Tu wybieram opcję do P C S X dwa i należy kliknąć Enable. Należy też sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Poruszać gałkami, ponaciskać przyciski. I następnie to, co musimy zrobić, trzeba przypisać przyciski do, ym, innych. Zależy, zależy jakie, jakiej, jakiego programu używacie. Bo ja na przykład używam emulatora P S dwa i tutaj wch-, wchodzę tu. No i przypisujemy przyciski, na przykład sk-, square i naciskam kwadrat, triangle i naciskam trójkąt, no i tak dalej.
Chyba mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jeżeli macie jakieś konkretne problemy związane z przypisywaniem przycisków lub instalacją, proszę pisać w komentarzach. Postaram się jakoś wam pomóc. Chociaż nie gwarantuję stuprocentowej pomocy, ale mam nadzieję, że mi się uda. A, no więc to by było na tyle. Do, do usłyszenia. Pozdrawiam i mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał. W przyszłości jakieś inne na pewno dojdą ciekawe poradniki. Zapraszam do oglądania i żegnam.